Witam, a ja teraz będę smakował taką fajną zupkę z Wietnamu. Pho Pho Wietnam. Dostałem od Marcina. Wihaj-san. Taki jest to zupka krewetkowa z krewetek. Makaron taki biały, z tych takich białych przezroczystych. Mało węglowodanów ma ta zupka. O dziwo. No to smakujmy, jak to smakuje. No ja będę smakował i wam opowiem. Okulary mi. A potem jak zjem, idę do Adama. Dobre. Lekko ostre nawet. Pyszny makaronik. To teraz koreański Shin Ramyun i wietnamski Pho Pho są dwie moje ulubione zupki. Taki niby jajeczny jest ten makaron. Jak wróciłem około pierwszej, drugiej coś tam z ryb, miałem moje śniadanie, miałem kawałek bagietki i kawałek jajeczka. I tu jest mój pierwszy posiłek, taki większy. Kurde, gorące.
Musiałem na chwilę klimę włączyć, bo się nie da wytrzymać na tym dole. A szczególnie jak się je gorące zupy. Czuć krewetki. Taki sos krewetkowy. Normalnie warzywa, zielsko było w środku, wliczyli. Nie jest źle. Zawsze w Anglii, <clears throat> jak byłem, to mój ulubiony makaron to właśnie był taki jajeczny, przezroczysty. Biały taki. <clears throat> Niam, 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 niam. Dla mnie wietnamski jest ciężki do wypowiedzenia. Jest bardzo tonalnym językiem. Może znacie, jest taka fajna Polka, Wietnamka. W sensie Wietnamka urodzona w Polsce, albo tak jak ja, jak była bardzo małą, przyjechała do Polski. Ma swój kanał o Wietnamie po polsku. Bardzo fajna, miła dziewczyna. <clears throat> To na tyle. Zupkę zjadłem. Zjedliśmy razem. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że tym, co lubią oglądać, jak ktoś je, się podobało. Odwiedźcie kanał Włóczykij w Azji, Rapo z akcji, Palmowy Raj, Billy Manager. Ciao!